Żadnych dzbanów. Żadnych skrzynek, tylko drzwi. Tu jest skrzynka, dobra. Ha. Pójdę w pojedynkę, jestem samotnym mścicielem. Mam broń Rambo. No dobra, z czego on strzelał? Z czegoś innego. Może jakaś mała pukawka. Bang, bang. Jeszcze raz. Zawiedź mnie. Bang. Jeszcze raz. Au. Bang. Ach, daj spokój. Dobra, teraz będzie on mnie nawalać pewnie z pięści. Teraz bardzo liczę na brak przyjaznego, przyjacielskiego ognia z jego strony. Uff. Tak, to było kompletnie lamerskie, ale już się nie przejmuję, ponieważ to koniec misji. Odpuszczam sobie te wszystkie środki ostrożności i tak dalej. Ponieważ to koniec misji, wolno mi. W sumie weź, wywal te włócznie. Czas chyba zacząć, nie wiem, stać się trochę bardziej wybrednym. Może na początku trzeba, no, na początku niewątpliwie trzeba. Wow, baseball. Trzeba być trochę, no, trzeba zbierać wszystko, ale tutaj czas zrobić się nieco bardziej wybrednym. Zobaczmy, z czego on do mnie pruł z takim zapałem. Wszystko, broń, rozpruwacze. Kolejne jakieś rękawice. Ach, co ja zrobiłem z przyzwyczajenia? Po prostu chcę zobaczyć, co on... Więzień. MP38, kurczę. Więcej zabytków z II wojny światowej. To bodajże... Wywalę żuczki. Tak, chcę wszystkie wywalić. No jeszcze coś. To... MP38, tak, niemiecki karabin. Tak, nie jest on jakiś szczególnie cudowny.
Tak, będę teraz się wszedł wolno. Bardzo wolno. Jacyś cywile. Po co władcy zwierząt łapali cywili? Cywil, cywil, nikt nie ma imienia. Władcy zwierząt łapali tych ludzi, ponieważ oni byli bezimienni. Tak, ta skrzynka nie była warta świeczki. Raczej ten trud dostania się o nią dzban. Coś jeszcze. Dobra, tam chyba nie ma nic ciekawego, o ile pamiętam. Tak, i oczywiście powinno... Jeszcze coś. Proszki leczące. Jej, mogę biegać. Czy mam klucz do tych wszystkich celi? Nie, nie mam. Okej. Dobra, trochę przedłużam, ale to nic. W końcu zabiliśmy Lorda, władców zwierząt. Tym samym władcy zwierząt nie powinny być teraz dla nas zagrożeniem. Chyba zbliża się ta niemiła misja. Raczej no, niemiła, no. Misja, przed którą będę musiał wymienić kilku członków mojego oddziału. Mam nadzieję, że będę mógł wymienić na kogoś wartościowego. Mhm. Pewnie wymaga się klucza, którego nie mam. Nie, o, miło. I tak, otworzyłem celę martwego człowieka, które nie miał nic. To akurat nie nowość. Dobra, uwalniałem wszystkich, pewnie. Jej. Masz coś ciekawego do powiedzenia? Nie. Nie, nie jesteśmy. Dawaj kasę. Robimy tylko i wyłącznie to dla pieniędzy. Nawet nie macie imion. O, miło, sam sobie otworzyłeś. Błagam cię, ale o co? Tak, widzę, że zamknięte. Użyj tego. Czy on się... Nie, nie zorientował. Nie, nie był taki mądry. Kurczę, czy ktoś tu posiada imię? Najwidoczniej nie.
Chyba jakiś cywil dostał strzała. Ktoś go strzelał. No trudno, ja nie mówiłem, że można wbiec na oślep tędy. Czy ktoś tu jest? Nie, chyba nie ma. Nie wiem, czy coś, czy daje, no nie wiem, czy dostaniemy za to jakąś wymierną korzyść. Ale skoro już jesteśmy w więzieniu, radośnie uwolnijmy wszystkich więźniów. Dobra. Tak, oni nie mają imion. Nie wiem czemu. Zwiedźmy jeszcze te pomieszczenia. Skoro już tu jestem. Dobra, to dziwnie wyglądało. Zadyszka, zadyszka. Siu. Bang, bang, jeszcze raz. Uuu. Ma ten głupi nóż. Tak, widzisz, co się dzieje, kiedy używasz ostrych przyrządów? Widzisz, umierasz, chłopie, umierasz. Tak, zapomniałem wspomnieć wcześniej, że rozrywacze są zasilane paliwem. Znaczy, paliwem, no ogniwami paliwowymi, czy jak Uuu, szpony, tak, szpony z adamantu, to jest aż oczywiste nawiązanie do X-Menów. Ciekawe, jak będę wyglądać, jak będę nosić. Nie wyglądam specjalnie. Jest, zadaje obrażeń. <laughs> No widzicie, całkiem nieźle. Strzał mierzony. <laughs> Raczej uderzenie mierzone. Wiecie co? Pobawię się trochę tym. Niestety nie pamiętam żadnego fajowskiego tekstu z X-Menów. Czy ktoś jeszcze został, bym wypróbował na nim te szpony? Tak! Ła, atakuj go. Okej. Może go zaczniesz atakować. Bleh. Jeszcze raz. Czemu świr sam nie atakuje?
Wiesz co? Karabin jest jednak zdecydowanie lepszy. No cóż, ale dawały radę, nie powiem. Uuu, dobra amunicja. Dużo dobrej amunicji. A, uleczmy się raz. Użyjmy pierwszy raz Super Stimpaka. To był Super Stimpak. Po jakimś czasie będzie mi zadawać obrażenia. A tak, i najwidoczniej ten szpon śmierci zabił tego władcę zwierząt, ponieważ odtąd władcy zwierząt strzelaj w oczy, nie wiem. Bank, jeszcze raz. Eee. Hehe. A, i czemu te skrzynki nie są... Czemu te skrzynki nie są skrzynkami, tylko elementem dekoracyjnym?